Inspektorzy Inspekcji Pracy w Szczecinie w sezonie letnim mają pełne ręce roboty. Trwa kampania na fali pierwszej pracy, której celem jest sprawdzenie, czy przedsiębiorcy traktują uczciwie młodych pracowników sezonowych. Pierwsze kontrole już się odbyły, a kolejne trwają i potrwają do połowy września.
Już w wyniku tych czterdziestu kontroli inspektorzy musieli wydać ponad sto trzydzieści decyzji nakazowych i tyle samo wniosków w wystąpieniach. Wskazuje to na naruszenie przepisów obowiązujących, przepisów prawa pracy. Przede wszystkim pracodawcy zapominają o tym, że młody pracownik musi wiedzieć, jak ma bezpiecznie pracę wykonać.
Morze Bałtyckie w sezonie i kurorty nadmorskie to prawdziwe siedlisko turystów. Na czas wakacji powstaje tam szereg lokali gastronomicznych, otwierają się także hotele, motele i ośrodki wypoczynkowe, a przy promenadach otwierane są stanowiska z pamiątkami i zabawkami. Pracownicy takich miejsc to w większości ludzie młodzi, którzy chcą w wakacje dorobić do kieszonkowego. Niestety wielu z nich jest rozczarowana postawami przedsiębiorców, którzy wyzyskują młodych i bardzo często oszukują ich, jeżeli chodzi o wypłaty wynagrodzeń.
Niestety już takie skargi i porady, co zrobić dalej, wpływają. Szczególnie, że w okresie tego weekendu w Mielnie stan-, stoisko Państwowej Inspekcji Pracy w ramach akcji na fali pierwszej pracy było czynne. Przyszli młodzi pracownicy, którzy mówili, że właśnie na plaży pracowali ponad pół miesiąca i w tej chwili okazało się, że nie dostaną za to wypłaty. Pytali, co mogą zrobić. Także takie sytuacje niestety już w tym roku się zdarzają.
O czym powinien pamiętać młody człowiek? Przede wszystkim o spisaniu umowy. Umowa ustna to dla niektórych po prostu umowa niezobowiązująca. Najlepiej też rozliczać się regularnie, a nie po zakończeniu całego sezonu.
Wynagrodzenia mają być wypłacone dopiero po zakończeniu pracy, bo tak z umów cywilnoprawnych czasem wynika. Natomiast no, apelujemy do tych młodych ludzi, żeby jednak starali się żądać potwierdzenia umowy na piśmie. Umożliwi im to później roszczenie o wynagrodzenie. Natomiast no, ustne umowy są dla nich po prostu niebezpieczne, dlatego że jeżeli trafią na nieuczciwego przedsiębiorcę czy pracodawcę, to później odzyskanie tych pieniążków jest trudniejsze.
Kampania na fali pierwszej pracy trwa i inspektorzy odwiedzą w te wakacje jeszcze między innymi Kołobrzeg czy Międzyzdroje. Porady są udzielane także na bieżąco w siedzibie inspekcji w Szczecinie.